Jak w kasowniku w pojeździe kupić za pomocą zbliżeniowej bankowej karty płatniczej bilety jednorazowe czasowe i bilety krótkookresowe? Pamiętaj, że aby kupić bilet w kasowniku w pojeździe, Twoja karta płatnicza musi posiadać aktywną funkcję płatności zbliżeniowych. W kasowniku w pojeździe możesz kupować bilety zarówno za pomocą fizycznej karty płatniczej, jak i wirtualnej karty płatniczej zainstalowanej w telefonie lub smartwatchu z funkcją płatności zbliżeniowych.
Cześć, gdzie mogę szybko kupić bilet na tramwaj?
Najłatwiej kupisz w kasowniku w tramwaju, telefonem lub kartą płatniczą. Tramwaj już przyjechał. Możesz teraz wygodnie kupić bilet w kasowniku. To łatwe, pokażę Ci, jak to zrobić. Wybierz na ekranie kasownika bilet, który chcesz kupić. Zapłać za bilet telefonem lub kartą płatniczą. Ja już mam bilet, teraz Twoja kolej.
Ja też mam już bilet. To faktycznie było proste i wygodne.
Po akceptacji zakupu przez kasownik masz już kupiony ważny bilet na przejazd. Pamiętaj tylko, że kasownik nie drukuje biletów. Bilety są sprzedawane wyłącznie w wersji elektronicznej i są przypisane do Twojej karty płatniczej, którą płaciłeś za zakup biletu. Kupuj bilety w pojazdach komunikacji miejskiej, to proste i wygodne.